Dzień dobry, witam was w nowym filmie. Dzisiaj... A! Bardzo ekscytujący film przynajmniej dla mnie, dlatego że wiecie, że ja uwielbiam kosmetyki i czasami satysfakcjonuje mnie ich zużycie, więc dzisiaj chcę wam pokazać, jakie kosmetyki zużyłam, a jest to też fajny film, dlatego że mogę już wam powiedzieć, to tak naprawdę o tym kosmetyku sądzę po zużyciu całego opakowania, więc to jest, wiecie, jeszcze lepsza recenzja niż na przykład po miesiącu, czy po dwóch miesiącach mam... Mam bardzo brzydką miskę, ale wam pokażę, bo mam... Tyle. Więc to zaczynam od samego początku. Mam tutaj parę rzeczy z kolorówki. Może teraz zacznę to, co mam na wierzchu. I pierwsza rzecz, właśnie z kolorówki, którą zużyłam, to jest Nabla Major Pleasure, czyli tusz do rzęs, To jest moje już drugie opakowanie, które zużyłam. Więc jak się domyślać, uwielbiam ten tusz Czy będę kupować kolejne opakowanie? Nie wiem, czy w tym momencie. Wydaje mi się, że szybciej kupię Golden Rose Total Nude look, dlatego że jest po prostu tańszy, a jest równie dobry. A to po prostu było opakowanie, które znowu dostałam od nabli. Ale tak czy siak, jeżeli lubicie takie y, tusze, tutaj ma genialną szczoteczkę, to jest właśnie szczoteczka, którą ja najbardziej lubię, bo ona jest takiego, no tego co mi się wydaje naturalne włosy, takie po prostu trochę grubsza y, to jest dla mnie idealny też zamiennik maskary z Too Faced Better Than Sex no naprawdę ją uwielbiam tego jeszcze nie zużyłam, ale zostało mi dosłownie to na dwa użycia i to jest moja ulubiona baza nawilżająca, taka lekka ze Smashboxa Primerizer uwielbiam tą bazę, ona przepięknie nawilża skórę, fajnie wygląda na niej, tak bardziej lekko i świeżo, to jest też fajna opcja dla osób na przykład, które mają tłustą cerę i nie chcą używać i bazy i kremu nawilżającego, bo tutaj już mamy też właściwości właśnie takie pielęgnacyjne więc to jest coś fajnego plus macie pompkę, nie dotykacie tego produktu, więc cały czas to jest wszystko sanitarne tak chyba to dobrze powiedziałam więc to jest ta baza nie wiem, czy chcę Wam mówić, jakie, czym zastąpiłam te rzeczy Dlatego, że em, tego naprawdę jest sporo Ale tak szybko powiem, że teraz po prostu zużyję to I ben, wrócę do tej bazy z paezy nawilżającej Bo to jest dla mnie praktycznie to samo No tutaj jest lekka przewaga taka, że macie pompkę A w, tamtym, em, w tamtej bazie tej pompki nie ma Więc tutaj chyba wszystko z kolorówki to zużyłam Może tam jeszcze niżej coś znajdę Więc niezbyt dużo, ale coś e, No to teraz tak W ogóle zużyłam masę Masę Masę, masę masek, ale nie będę Wam dokładnie o nich mówić, dlatego że będzie osobny film. Nagram osobny film o maskach w płacie czy w płachcie, więc na razie o tym nie mówię. Jedyne, co zużyłam, co nie było w płachcie, to są te maski z Botanik. Ja je uwielbiam. To jest marka, która jest dostępna w naturze, wegańska, nietestująca na zwierzętach. Składy mają świetne, dlatego że w ogóle, poza tym, że składowo są świetne, to jeszcze macie po prostu wszystko opisane, do czego dany składnik służy. Ja je uwielbiam najbardziej, wydaje mi się, że lubię tą, bo mam może dwa opakowania. W sumie trzy już żelowe maseczki łagodzące, one są z Aloesem, ale ale bardzo lubię też właśnie tę zieloną maskę algową Peel off, dlatego że ona pięknie oczyszcza, zmniejsza widoczność porów, czyli one są troszeczkę bardziej, wiecie, zmniejszone i nie przesusza skórę i jej nie podrażnia. Więc te maski w ogóle dla mnie to jest hit. Ja bardzo bym chciała botanik błagam. Chociaż wiem, że mnie nie oglądają, ale jak coś. Takie wiecie, tubki 50, 50 ml. byłam wtedy przeszczęśliwa. Poza tym jeszcze jakie maski zużyłam to zużyłam tą maskę z Yves Rocher Riche Creme i to jest Comforting Anti-Wrinkle Mask, czyli to jest taka po prostu dla mnie maseczka bankietowa, e, która przepięknie wygładza skórę, e, idealnie ją właśnie tak przygotowuje pod makijaż, bo to jest ogólnie maska, no przecież jest marszczkowa dla starszych osób, taka overnight, znaczy no, po prostu nakładacie ją na nas budzicie się raz, w sumie musiałam, musiałam tego spróbować, bo nigdy takiej nie użyłam, e, ale ja jej zawsze właśnie używałam przed makijażem, kiedy chciałam, żeby moja skóra była ekstra wygładzona e, i żeby po prostu Wyglądała na taką bardzo mocno wypielęgnowaną, do tego świetnie się sprawdza. Mam kolejne opakowanie, ale muszę Wam powiedzieć, że podobny efekt daje też maska z Eveline też ona jest taka przyciskowa z ekstraktem, do śluzu ślimaka. To jest podobny efekt, więc jeżeli nie chcecie wydawać, chociaż wiecie to, i Proszę nie jest taką drugą marką, co tam się dzieje. Misu, to ty kombinujesz. Wracamy. I Wrosz, ma bardzo często różne promocje, więc jeżeli chcecie i tak taniej, to pewnie Wam się uda. Ale jak coś, to bardzo ją polecam. Zużyłam też taką mini maskę z Peter Thomas Roth, to jest Roasting Cell. To jest taka maska różana i szczerze mówiąc, wolę właśnie maskę różaną z The Body Shop na przykład niż z Thomas, Peter Thomas Roth, dlatego że ona jest dużo droższa. I nie widziałam jakichś większych efektów, więc zdecydowanie wolę tą z The Body Shop. To jest peeling enzymatyczny z tołpy Dermofacebio Peeling 3 Enzymy. Dla mnie to jest najlepszy peeling enzymatyczny, taki konkretny, jaki znalazłam w drogerii. Wyszedł nowy z marki... Kloshi i na pewno chcę go przetestować, więc może, jak będę jakoś tak wiecie, gdzieś bliżej galerii Hebe i ogólnie sklepów, gdzie jest Kloshi, to myślę, że sobie go kupię i przetestuję, dlatego że właśnie do ostatnio dostałam pytanie, jaki ping enzymatyczny najbardziej polecam. A tak naprawdę to używam tylko tego i tego z Evelyn, który zresztą. Zaraz będzie, że ja w życiu jedyna co robię, to nakładam maski na twarz, ale. No, coś tu jest, uwielbiam maski. To są właśnie jedyne pingi enzymatyczne, które ostatnio testowałam, i teraz porównując. Ten jest dużo mocniejszy, jest dużo bardziej intensywny, dużo bardziej oczyszcza. To jest dla mnie coś, co mogę spokojnie używać dwa razy w tygodniu. Jeżeli chcę takie delikatne oczyszczenie, żadnego podrażnienia, to wtedy wybieram to, bo to jest dużo słabsze. Ale jeżeli właśnie chcę coś mocniejszego, coś co faktycznie troszeczkę tą skórę podrażni, dlatego że zawsze potem musiałam użyć jakiejś mackiej odżywczej, potem nie musiałam, ale to jest też dużo słabsze, no to właśnie tak to wygląda. Te oba peelingi świetne. Ten mam y, już drugie opakowanie, bo bardzo go lubię po prostu. Wiecie, tak do używania, właśnie te dwa razy w tygodniu, kiedy na przykład nałożyłam dużo więcej makijażu i chcę mieć pewność, że, on, że ta skóra jest czysta, czysta. No dobrze, moi drodzy, to chyba skończyliśmy z maskami. Teraz jeszcze taka y, kuracja, i to jest kuracja z Isany. Kapsułki pielęgnacyjne hydro regenerujące i mamy tutaj miło Japońskim witaminę E i to jest kuracja dla cery suchej. Uwielbiam te kapsułki w ogóle ja już kiedyś, kiedyś je używam, tak 6-7 lat temu, bo to są po prostu kapsułki nawilżające, więc to jest spokojnie nawet, jeżeli jesteście młodsze, ale macie taką odwodnioną skórę, to to powinno fajnie się sprawdzić, ale nawet też jeżeli macie 40-50 lat i ta skóra już jest odwodniona, no to to też świetnie się sprawdzi, no bo to jest po prostu coś nawilżającego i to, są, to, jest, ta, to jest taka kapsułka właśnie i w środku macie olejek. Więc to najlepiej nakładać już na koniec pielęgnacji, żeby ją domknąć. Bo pamiętajcie, że nakładamy pielęgnację od najlżejszej do najgęstszej I jeżeli macie właśnie krem na bazie wodnej, no to najpierw nakładacie ten krem i dopiero później coś takiego, co zamknie tą pielęgnację, żeby to wszystko tam się działo w skórze. Bo jeżeli na przykład nałożycie to, a potem coś takiego, jakiś taki lżejszy krem, to on w ogóle się nie wchłonie, bo tutaj to za dużą, jakby taką za grubą warstwę tworzy żeby ten krem mógł wejść głębiej. Więc tak czy siak bardzo polecam, mam już kolejne opakowanie i ja. Po prostu lubię sobie to robić, kiedy moja skóra po prostu na gorzej To co, jedziemy chyba najpierw z... Ale ja was okłamałam O kurcze, ale ja was okłamałam Wybaczcie mi Złożyłam kolejną maskę z The Body Shop. To jest Chinese Jeans and Rice Clarifying Polishing Mask I to jest dla mnie, jak widzicie, puściutkę To jest dla mnie maska idealna dla osób z serą normalną, suchą Powiedziałam, że nawet mieszaną Które chcą dobrze oczyścić skórę Bo to jest właśnie maska... Oczyszczająca. Nie jest tak mocna jak Himalayan, Himalayan Purifying Charcoal Mask. Ja w ogóle czuję się jak ekspert od masek zdebutowych, bo ja mam wszystkie, więc ja wiem. Wszystko o nich. E, tamta jest dużo, dużo mocniejsza. Tamta jest takim zdzierakiem, między jeżeli macie sery tłustą. To to będzie genialne. No i pamiętajcie też, jeżeli właśnie macie takie cery tłuste z wypryskami, z pryszczami, z jakimiś otwartymi ranami, to nie robicie takich klasycznych peelingów, bo to po prostu jeszcze wam się poroznosi po całej twarzy. Więc wtedy tylko albo takie peelingi enzymatyczne, albo właśnie takie oczyszczające maski, które nie będą jeszcze bardziej, wiecie, podrażniać tej skóry i roz Wprowadzać tych wszystkich bakterii po całej twarzy Więc ta maska jest świetna, bardzo Wam ją polecam W ogóle maski takie oczyszczające to chyba właśnie są moje ulubione Z The Body Shop Bo no po prostu bardzo dobrze mi się sprawdzają Ale właśnie jeżeli już mówimy o peelingu To użyłam też drobnoziarnisty peeling Oczyszczający z marki Koi Jak wiecie, też już tutaj nic nie ma No i tu już jest taki typowy peeling mechaniczny Jedyne co mi w nim przeszkadzało to zapach, bo on jest bardzo, bardzo intensywny I wydaje mi się, że jeżeli macie Jesteście bardzo mocno czułe Czy tam czuli na zapachy To to może być aż tak lekko duszące Nie wiem, czy Koi coś już z tym zrobiło Bo ja w sumie ten peeling miałam No prawie rok tu widzę, że właśnie był ważny do 11 listopada 2020 A to jeszcze jest ważne, ale ja już go złożyłam właśnie w, w, w listopadzie Ale to jest świetny peeling Dlatego, że to jest peeling oparty troszeczkę na korundzie Czyli to macie bardzo drobniutkie drobinki I jest ich masa, więc przepięknie oczyszcza skórę Ale używałam go tylko i wyłącznie, kiedy nie miałam właśnie żadnych zmian na skórze I do tego świetnie się, się sprawdził, Więc jeżeli szukacie takiego peelingu I chcecie markę polską Z bardzo fajnym składem No to wtedy właśnie polecam wam ten Pomyślę, że będziecie spokojnie z niego zadowoleni I tu mamy kolejną maskę z Peter Thomas' Roth. Ja tu wiecie, ile? 10 minut gadam o maskach, które zużyłam Cucumber Gel Mask. Ja w ogóle jakoś nie jestem fanką masek żelowych, dlatego że przynajmniej te, które ja używałam, nie zauważyłam większych efektów. Oczywiście z wyłączeniem maski z botanik tej żelowej z Aloesem, ale te maski z Peter Thomas' Roth, ja już miałam je kiedyś wcześniej. Mm, dla mnie to nie jest nic szałowego i na pewno nie jest to coś, czym ja bym się zainteresowała i chciała kupować pełnowymiarowe opakowanie, bo po prostu nie zauważyłam żadnego działania fajna maska. Jeżeli chodzi o toniki, to zużyłam dwa. Pierwszy to jest Bielenda Skin Shot i to jest w sumie taki aktywator do maseczek uniwersalny, ale on ma bardzo fajny skład i też nadawał się do spryskiwania właśnie twarzy po umyciu em, żelem, więc używam tego i przed właśnie maskami, i jako tonik, i użyłam też ten wianek tonik nawilżający tonik giełka do twarzy. On przepięknie pachnie, bardzo fajnie koi skórę po użyciu żelu do mycia twarzy, ale on ma w sobie taki składnik, który powinno się po prostu zmywać. Więc tu już zależy od tego, jak mocno patrzycie na składy jak mocno jest dla Was ważne to, żeby ten skład był w 100% czysty i żeby był idealnie przeznaczony do tego, czego używacie. Ja go użyłam normalnie jako tonik, nie zauważyłam pogorszenia twarzy. Skóry ale używałam go też właśnie przed maseczkami, czyli spsikiwałam sobie twarz na tą maseczkę i potem właśnie zmywałam twarz i do tego też się świetnie sprawdza, bo kiedy nakładacie właśnie takie, takie toniki nawilżające, to to jeszcze fajniej bardziej tą skórę nawilża. Oba bardzo lubię. Czy bym do nich wróciła? Do tego raczej nie, bo jest okej, okay, ale nie jest znacznie ciekawe, że chciała do niego wracać. Teraz używam właśnie też tonik z Pure by Closhy i też bardzo dobrze mi się sprawdza, więc jak kiedy nagrywałam właśnie recenzję tego produktu, mówiłam, że uwielbiam i że w ogóle zostaję z nim, tak w tym momencie mam ten z i też mi się tak samo bardzo podoba, więc nie czuję aż takiej dużej potrzeby, żeby go kupić ponownie, ale jeżeli nie macie problemu ze składami, no to super. Bardzo lubię mieć twarz, bo zużyłam 4 żel do mycia twarzy I teraz tak Zużyłam żel do mycia twarzy z Eveline Aloesowy, świetny żel Szczególnie jeżeli używacie Dwóch różnych żeli rano i wieczorem Bo on jest bardziej delikatny Więc jeżeli nie chcecie cały czas Używać czegoś takiego mocniejszego To on się świetnie do tego sprawdzi ma taką konsystencję bardzo żelową Fajnie orzeźwia skórę Nie przesusza jej, nie zostawia tej skóry takiej Skrzeczącej, czego ja bardzo nie lubię I bardzo fajny żel Bardzo go lubiłam Recibo Natural Face Washing Gel Gel with Peach Extract Uwielbiam ten żel, słuchajcie To jest chyba w tym momencie mój ulubiony Ulubiony żel, rewelacyjnie mi się go Używało, super domywa skórę Nie podrażnia jej w ogóle Nie zostawia jej ściągniętej, nie zostawia jej Przeszuszonej, Przeszuszonej przesuszonej, nie jest właśnie taka szorstka i no jest to polska marka, nie testująca na zwierzętach, składy są bardzo fajne nie jest też aż tak drogi, więc myślę, że spokojnie będę do niego wracać dostałam też właśnie od bo na święta kolejny ten żel, więc bardzo się cieszę bo naprawdę go uwielbiam teraz używam żalu z Fresh nie lubię go, to znaczy, on, moim zdaniem, w ogóle on są bardzo do siebie podobne i powiedziałabym, że nawet są zamienniki, ale zdecydowanie wolę ten ze wszystkich tych względów: że składowo, markowo, polska marka, ale przede wszystkim chodzi mi o zapach. Tamten śmierci takim gnijącym, zbyt dojrzałym ogórkiem, ten pachnie pięknie, taką prostą On w ogóle bardzo, no przepięknie pachnie, więc jak coś, to ja zdecydowanie wolę ten. I zużywam też dwie pianki. Nature Queen, oczyszczająca pianka do mycia twarzy i Soraya Planta, roślinna pianka myjąca do twarzy. Obie pianki bardzo lubię. Myślę, że do jednej albo drugiej szybciej wrócę, bo w sumie lubię używać pianek na dzień, na wieczór raczej nie, więc dla mnie to nie są żele takie idealne do oczyszczania. Makijażu, ale do odświeżenia skóry i oczyszczenia jej z tego, co się tam działo z nią w nocy, do tego tak. Ale też żadna z nich nie podrażniła mi skóry, nie przesuszyła, nie zostawia jej ściągniętej, więc. No powiem wam, że w ogóle ostatnio jakoś do, dużo lepiej idzie mi dobór e, kosmetyków pielęgnacyjnych Ale znowu e, ostatnio właśnie jak zużyłam to wszystko e, Znalazłam jeszcze inny żel, który jest dla mnie tragiczny Ale o tym będzie w filmach. W filmie z bublami Przeogromny 650 ml żel micelarny do twarzy z Eveline Uwielbiam ten żel, mam dwa kolejne opakowania, które nam nie czekają e, Więc na pewno nie zabraknie mi go e, Nie szczypią mnie po nim oczy Przepięknie domywa makijaż nic się złego tutaj nie dzieje Pamiętajcie, że płyny micelarne zmywamy Czyli możecie w ogóle Ja ogólnie zawsze stosuję dłu, dwuetapowe Dwuetapowe Czasami nawet trzyetapowe Bo czasami zaczynam właśnie od płynu micelarnego Później przechodzę do oleju myjącego I później No nie tym, później myję twarz żelem Żeby mieć pewność, że na tej skórze nie ma Ani grama em, makijażu, a jeżeli na przykład użyjecie właśnie na końcu ten płyn micelarny no to te micele na tej skórze zostają co może na przykład skutkować tym, że ta skóra będzie podrażniona że będą jakieś wysypy, jakieś podrażnienia czy cokolwiek więc fajnie jednak ten płyn micelarny zmywać, dlatego ja go używam jako pierwszy, żeby po prostu wiecie usunąć tam nie zawsze to robię, ale czasami tak, więc bardzo go lubię, mogę wam go polecić. Ostatnie cztery rzeczy do twarzy i przejdziemy do włosów i tu mamy tak, to już w ogóle dawno zużyłam, ale ostatnio znalazłam to i że czemu ja tego nie wyrzuciłam? Więc pomyślałam, dobra, przeczytę to tu, to Wam powiem jeszcze, co o tym myślę. To jest The Ordinary, po prostu tonik z kwasami, z kwasem glikolowym dokładniej. I powiem Wam tak, nie zauważyłam ogromnej różnicy, ale na pewno był on lepszy niż ten tonik z kwasem glikolowym z Pixi, który dla mnie kompletnie nie zadziałał. W ogóle u mnie on się nie sprawdził. Ten był już trochę lepszy, faktycznie widziałam tam jakieś, jakąś odnowę skóry, ale nie wiem, jakąś ja z tymi tonikami z kwasami tak nie do końca, bo ja nie widzę większych efektów. Zdecydowanie wolę maski z, kwa, z kwasami albo jakieś kremy z kwasami, albo serum z kwasami, bo ja tak jak wiecie, miałam ten mam dalej. To serum z kwasem glikolowym z Eveline i tutaj widzę dużo większe efekty niż po tym toniku. Więc u mnie akurat toniki z kwasami nie do końca, ale już sera Kremy i inne produkty, które trzymam po prostu na skórze dłużej, chociaż w sumie to niech też trzymacie dłużej na skórze, no ale jak u mnie on się nie sprawdza po prostu. Dwa sera zużyłam. Eliksir nawilżający stoi to jest też już moje e, drugie opakowanie. To jest bardzo fajne, takie delikatne serum, po prostu nawilżające. E, tutaj macie roślinne komórki, macie żyste peptydy, kwas więc to jest produkt, który mogą stosować i takie starsze osoby, e, które po prostu potrzebują mocnego odżywienia i nawilżania skóry. E, no i takie 20, plus, e, które też, e, którym też zależy po prostu na dobrym nawilżeniu skóry. Tak właśnie to serum działa, więc jeżeli szukacie czegoś nowego i jesteście zainteresowani tym po prostu klasycznym, prostym serum, to myślę, że to będzie coś dla Was, ale zużyłam też to serum z Too Faced Hangover Good in Bed Hydrating Serum i tutaj mamy kwas serumowy, wodę kokosową, witaminę B5 i powiem Wam tak, nie sprawdzałam składu, więc od razu mówię, że nie sprawdzałam składu, patrząc na to, że to jest Too Faced, to no pewnie tu nie ma żadnego genialnego wypełnienia w środku, ale świetnie mi się sprawdza ten to serum pod makijaż na dzień. To było takie żelo, to miało żelową konsystencję, świetnie się wchłaniało, ładnie nawierzało tą skórę, ale im dłużej jakby wchodzę w tą całą pielęgnację, tym bardziej mam ochotę jednak sięgać po produkty, które no są produkowane przez marki, typowo pielęgnacyjne, a nie właśnie takie jak Too Faced. Cały więc ten marketing, otoczka, opakowanie, konsystencja, zapach, wchłanianie się świetne. Natomiast, no właśnie, musiałabym sprawdzić, jaki jest tutaj skład, i wtedy zobaczyć, czy tutaj no, coś na taką dłuższą skalę będzie wpływało pozytywnie na moją skórę. I ostatnia rzecz, właśnie, którą użyłam do twarzy, to jest krem do twarzy z Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base. Jak widzicie, już tutaj. Już bardziej nie mogłam, bo ja mam te długie patenty, więc już tu, może jeszcze na pół raz by mi wystarczyło, no ale nieważne. Krem do twarzy. Ogólnie większość na amerykańskim YouTubie używa tego kremu jako bazy pod makijaż. I teraz z jednej strony rozumiem dlaczego, z drugiej strony jakoś ja go nie lubiłam kiedy miałam go jako bazę, praktycznie w ogóle go nie używałam, więc stwierdziłam, że dobra, to jest po prostu krem. Będę go używać na co dzień, bo chcę go zużyć. No i jak widzicie, udało mi się. I znowu... Składowo pewnie jest tragedia tak samo jak krem potoczy, ale przez to, że ten składowo jest tragedia, bo tam są różne wypełniacze, silikony itd., to skóra była tak wygładzona, tak pięciutka, że to po prostu była wielka przyjemność, by używać ten krem. Nie zauważyłam oczywiście żadnego nawilżenia, odżywienia skóry, poprawy jakości, nie, ale w momencie, kiedy nakładałam ten krem na twarz, moja skóra była jak łupia mowlaczka. Przez to, że właśnie tam były jakieś tam silikony, wypełniacze, i po prostu przejeżdżałyście po skórze. No i ta skóra była jak. No taka mięciusia, aż chciało mi się używać tego kremu. E, więc pod tym kątem super. Jeżeli na tym Wam zależy, chcecie, żeby Wasza skóra wyglądała dobrze w tym momencie, no to jak najbardziej, bo on do tego świetnie się sprawdza. I zużyłam trzy produkty do włosów. E, zużyłam. E, słyszałam, że te maseczki są fajne, więc e, to są maseczki z Cien marka Lidlowa i zużyłam na razie maseczkę rewitalizującą. Hmm. Nie zauważam większych efektów. Mam jeszcze wszystkie inne, więc użyję je, ale nie wiem, jakoś na mojej włosy tak nie do końca. Garnier Fructis Papaya Hair Food zużyłam całe opakowanie, proszę bardzo. Nie ma tutaj już nic. I to jest faktycznie maska, którą bardzo lubiłam. Na samym początku, kiedy zaczęłam jej używać, to w ogóle efekty były genialne, bo... To było coś nowego dla moich włosów, i one faktycznie bardzo mocno ciągnęły tą maskę, i moje, moje włosy wyglądały świetnie. Później one się już niestety trochę przyzwyczaiły, i nie widziałam już takich efektów, więc znowu ją odstawiłam, używałam coś innego i używam już jej raz na dwa tygodnie. No ale zużyłam ją, czy kupię ją ponownie? Szczerze mówiąc, raczej chyba nie. Ona była fajna i fajnie działa na początku. Może, na, nie wiem, za rok ją kupię, kiedy moje włosy w ogóle o niej zapomną. To wtedy może tak, ale. Nie wiem, powiem wam, że bardzo dużo robi to, kiedy właśnie pytam siebie, czy kupiłam ten produkt ponownie, bo może mi się coś podobać, tak samo jak ten krem z Bobby Brown. Genialny, ale czy kupiłabym go ponownie? No właśnie chyba już nie, już chyba jestem na tym etapie, gdzie jednak patrzę na te składy i chcę coś, co faktycznie będzie dobrze działało na mojej skórze i będzie pomagało jej wyglądać coraz lepiej, a nie, że będzie wyglądało dobrze tu i teraz. Więc o co chodzi. Więc to jest to. No i zużyłam jeszcze szampon z Pantin. To jest um, po prostu Micellar Purify and Nourish. szampuł taki przezroczysty. To jest szampon, który się przewija u mnie w pielęgnacji włosów od 15 lat. Nie ten dokładnie, ale ogólnie szampony Pantin. Tak od 15 lat? Spokojnie, bo ja pamiętam jeszcze, właśnie jak byłam dzieckiem, to już, znaczy dzieckiem, no od 10 lat już, więc. Młodsza młodzież, jak ja się na siebie mówiłam wtedy. No dobra, może nie od 15. No, przynajmniej od 10 lat. To jest szampon, to są szampony, które się po prostu moje pielęgnacje przewijają, dlatego że nie robią nic złego moim włosom, nie powodują łupieżu, dobrze oczyszczają tą skórę, nie podrażniają jej, więc po prostu raz na jakiś czas sobie do niego wracam, żeby więcej tak, mieć pewność, że będę miała włosy w dobrym stanie. Koniec. Słuchajcie, koniec. Minęło ile? Jedyne 25 minut mówienia o produktach, które zużyłam. Mam nadzieję, że znaleźliście w tych produktach coś takiego fajnego, co Was jakoś bardziej zainteresowało. Dawajcie znać, czy tak było e, i piszcie mi, czy lubicie te filmy. Czy chcecie, żebym je nagrywała regularnie, bo to jest w sumie moje drugie projekt e, Zrezygnowałam też z nagrywania filmów, jakie kosmetyki w tym momencie testuję, e, bo widziałam, że to jednak nie była Wasza ulubiona seria i zamiast tego wrzucam Wam projekt Denko, e, czyli tu już no, będzie się skupiała tylko na tych produktach, które zużyłam. E, dobra. Nie przedłużam, po co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się na no, niedługo. Do zobaczenia. Pa!